Witam Pani Aleksandro. Zawsze kiedy Pani zamawia pytanie, nie jest to priorytet w kolejce. Czas oczekiwania jest czasami tego samego dnia, czasami następnego, w zależności ile mam priorytet. Jeżeli Pani pisze, to spada na koniec kolejki i czas ten się wydłuża. Jeżeli Pani zależy na szybkiej odpowiedzi, w cenniku jest opcja priorytet, wtedy jest odpowiedź nawet do pół godziny. Jeżeli oczywiście mam czas. Więc tutaj mm, po prostu pragnę poinformować. Czy będzie Pani z tym mężczyzną, z którym jestem? Powiem Pani, że nie, ale już patrzymy, co karty mówią. Czy będzie Pani z tym mężczyzną, z którym Pani jest? Nie, nie. Karty pokazują, że Pani jest dla niego tylko kochanką. On tutaj ma dużo kobiet. On jest taką osobą bardzo wygodną i wcześniej czy później idzie tutaj do zawieszenia. Teraz następne pytanie. Już patrzymy sobie tutaj. Hmm, zaraz tutaj. Czy będzie Pani jeszcze miała dzieci? Jest to odpowiedź pięć funtów, jest to odpowiedź na trzy karty. Już patrzymy sobie, czy będzie Pani miała dzieci. Ym, powiem Pani tak, że tutaj karty pokazują taką sytuację troszeczkę niejasną, na zasadzie tego, że może Pani mieć dziecko na tej zasadzie, ale tak jakby Pani nie chciała. Czyli może być Pani w ciąży za jakiś czas, ale tak jakby Pani się tego dziecka po prostu pozbyła. Jaka karta jest uzdrowienia przy Pani? Co karty uzdrowienia mówią tutaj? Popracuj nad sobą, popracuj nad wewnętrznym dzieckiem, nad swoimi marzeniami. Proszę bardzo, ściskam.